Witam, witam i zapraszam do środka. Słuchajcie, e, poprzednio tam mówiłem, że coś mi prowadnice nie pasują e, w tych krzesełkach, ale one są e, ogólnie pomierzone i tam jest odchył trzech czterech milimetrów w niektórych miejscach, ale uznałem, że to jest w porządku i zająłem się fotelem. No teraz już go wyniosłem, ale delikatne tam pogięcie, bo tam jest takie wzmocnienie, taki pałąk i po prostu e, delikatnie trzeba było e, zaingerować i wchodzi jak ta lala. Delikatnie jeszcze sobie pozwoliłem ściąć te prowadnice, no bo e, zawsze ten fotel dosyć blisko e, trzeba, no tak, no bo to do przodu wypychasz i tam w zasadzie e, nie tyle co zapiera się całkowicie o nadkole, tylko no, no tak, żeby po prostu łatwiej było wyciągnąć, włożyć, nie? Więc taki mały tuning, bo i tak fotel zawsze jest tam prawie że maksymalnie wcięty. Słuchajcie, zanim jeszcze wywrócę, to mówię, zajmę się takim czymś, nie? To jest kawałek tego, tej blaszki, tego słupka, ja wam już pokazuję. To było coś takiego, to, to było w ten sposób, czyli to już było na wylot. A że było na wylot, czyli coś musiało się dziać nieciekawego. No jak widać, no dobrze, że znowu wycięłem po prostu kawałek. Bo to, że dziura tutaj było wypiaskowane, to tutaj pod spodem widać, że tu się robił Saigon. I też udało mi się fajnie to wyciąć w taki sposób, że to jest zdrowe, tu sobie zajrzałem dotąd mniej więcej. To w ogóle ciężko było, żeby w ogóle tego nowego nadkola nie pociąć. Tutaj troszkę też po, porychlowałem, ale to jeszcze było wcześniejsze po tych słupkach, ale to wszystko będzie do zrobienia, to wam pokażę. I za tym kryło się to wzmocnienie, nie? I tak mówię, dobra, trochę opierdolę, oszlifowałem, ale mówię, no nie. Nie mogę tak zostawić, bo to jest na zakładkę coś takiego zgrzane i tutaj ewidentnie po prostu też już podnosi się i tu pod spodem jest po prostu Saigon. I to jest taki kawałek, słuchajcie, w ten sposób. Więc ogólnie tu mam wszystko pospawane, więc to już mogę sobie taki mały kawałeczek wyciąć bez tak zwanych obawień. Więc to było tak. I ja to takie coś sobie po prostu dosztukuję, żeby tu, tu, tu się zapierało, przy, przyspawać w ogóle z błotnikiem to jakby wzmocnienie całego tego słupka. No bo to by było bez sensu, jakbym ja to wyczyścił, a tutaj zaraz po prostu, kurde, jedno z drugim by zaczęło tam być żarte. I na bank tam jakbym roz, te zgrzewy rozwiercił i tak dalej, to po prostu tam też by był Saigon, więc takie coś sobie dorobię, to dorobię. Zamykamy to w piździec i <clears throat> przepraszam bardzo, jak już wam, jak już to zrobię, to wam pokażę. dwa miliardy siedemset dwadzieścia pięć ujęcie z odbudowy blaszków. No i co, blaszkę udało mi się, wiadomo, no jest takie mm, trochę przeturlane, bo tu chciałem tą zakładkę zrobić.
E, ale obspawiłem to do końca, tylko dlatego, żeby po prostu nam się tu nic nie, nie, wdy-, nie wdawało. Nawet jak później tam wstrzyknę wszystko, wiecie, jakieś te uszczelniacze. Więc to jest nasmarkane, e, wygląda identycznie. Drugą też już sobie przygotowałem, zaraz będę sobie tam e, przymierzał. Jeszcze delikatnie muszę taki łuczek na, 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 nastukać. E, bo to jest akurat, ta jest półtorówka blaszka, z, z, półtorówka z czego? Czego? Nie jestem pewien, czy, czy ta druga to nie jest czasem dwójka. No bo to mnie domierzyłem, ale to, to mi się wydaje, że jest dwójka, ale tu mam z półtorówki zrobione, więc, więc jest git malina. No i co, belka siedzi? No nie siedzi, kurwa, jest przykręcona <clears throat> w opór. Akurat ona jest na czterech, na czterech szpilkach. I słuchajcie, no jak z początku chwaliłem, no to niestety znowu, kurwa, KwiAteK ma ekstra roboty. Tutaj odsadzenie jest no, przepotężne. Będę musiał znowu zgrzewy tutaj od, od, rozpierdolić i to wszystko na nowo przesunąć. <clears throat> Patrząc, powiedzmy, tutaj od góry. Dalej, jeżeli chodzi o tą szparę, no to ja bym zostawił, ewentualnie delikatnie puknął. Reszta belki, no tutaj troszkę więcej, ale to tam wiecie, to jest maluch, dobra, pół biedy, ale nie dość, że te półfabrykanty zjebane plus sam maluch, no to to po prostu robi taką mieszankę wedlowską, że szkoda gadać. Mm, też zanim w ogóle włożyłem tą belkę, to trzeba było te szpilki e, nastawić na odpowiedni tor. I znowu zabawa. Dobra, mam belkę oryginalną, nawet zderzaczek się zachował, bo nie ściągałem. E, I tu już mnie kumpel dzięki <laughs> nastraszył, że będzie pięć centymetrów silnik przesunięty w lewo albo do góry. No nie wygląda to źle, bo teraz troszkę ten zderzaczek zapiera, ale tak ostatecznie tutaj ten pindol się zgadza. Czemu tą belkę, nie? Bo tak patrząc na pierwszy rzut oka, no kurwa, kwiatku zajebista, co ty znowu, chłopie, robisz, nie? Ale z początku ja wam chyba to pokazywałem. No tutaj jest wyrwa, nie? No to weź wymień ten kurwa element i będzie zajebiście, nie? Tutaj to tam zamalujesz, nie będzie tego widać. Ale tu już od spodu, już sobie nawet latareczkę wziąłem, kurwa, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Tu jest po prostu Eldorado i belki po prostu nie ma. Eee, czyli od góry można robić zdjęcie i wystawiać, nie? Eee, I dobra, i teraz mając tą i tą, będę mógł po prostu e, zmierzyć te wymiary i zobaczyć, co jest zjebane, a co jest dobre. No i się po prostu wzorować, nie? Dobra.
No i pyk. Roznitowałem to takie wzmocnienie <clears throat> z belki i teraz będzie można sobie to przesunąć. Czekajcie, to powinno być jakoś... Nie, jakoś takoś. I po prostu to e, wcisnąć jakby głębiej. Tu sobie oczywiście przymierzyć do e, tutaj do naszego mocowania przy maluszku. No i oczywiście ten pimpek, e, śruba się ukręciła, oczywiście ona tutaj była, więc tutaj też co nieco i korodowiało, słuchajcie. No ale sobie takie coś samemu dorobię, bo jeden już też rozpierdoliłem, znaczy sam się rozdupił oczywiście. I, no i przymierzyć tą do belki, nie? Coś ty KwiAteK znowu zrobił. No, wywrócił tak jak zapowiadałem, bo to jest, wiecie, kaszlak gatunku, ty, wiecie, jak te kozy. <clears throat> Już teraz mówiłem, że właśnie to jest kaszlak typu koza, gatunek podhalański, który, wiecie, ze strachu paraliżuje wszystkie mięśnie i się wywraca. No i maluch oczywiście znowu przestraszony. Znowu na oponach od Dniepra. Nic akurat mu się nie dzieje, tam minimalne takie były, wiecie, fikołki. I tak, jest mnóstwo roboty, bo tak, muszę przygotować podłogę do zabezpieczenia jej, ale pierw zanim to zrobię, muszę znowu tutaj roznitować tutaj to wzmocnienie tego wahacza i będę robił to z tej strony, bo tam od środka robiłem tą stronę, ale tam no, nie wymagało to mojej ingerencji, więc zrobię to z tej strony, od zewnątrz jakby. Co dalej? No trzeba odbudować będzie wszystko to inne. Tutaj zostały jeszcze te blachowkręty, bo tutaj nie dospawywałem, bo po prostu będę tutaj ten kawałek, przynajmniej te elementy wycinał, bo tu jak pamiętamy, przynajmniej ja pamiętam, że tutaj tą blaszkę wstawiałem, więc tutaj takie dziury powstały, więc to wszystko będzie trzeba porobić, słuchajcie. Powychodziło fajne przytopy, bo tam przecież tunel wspawywałem później, jak już maluch był na, na, na kołach, tak? Czy nie? No trzeba będzie zdjąć to wszystko, dać do piachu też, wahacze. No to większe to dam, a te mniejsze rzeczy to chyba sam sobie w mojej piaskuli porobię. Będzie trzeba też się zająć tym, ale to, to nie wyprzedzajmy faktów. Jeszcze mam dużo do spawania, po poprawienia tutaj, widzicie, widzicie takie pozostawiałem fikołki nie, obs, nie obszlifowane. Tutaj jeszcze brzydko to wygląda, to powiedzmy tak z daleka będę tutaj będę musiał wyciąć, żeby też zrównać, bo oczywiście ten nadkola własnym życiem, no spod, spód nad wygląda, już na cztery wymiary zostały, słuchajcie. Oczywiście pod lewarki, pod lewarek, czyli <clears throat> do podnoszenia też trzeba będzie przyspawać, tu mamy dół zrobiony. Resztę tutaj doczyścić tych fikołków. Powiem Wam, że jeszcze korundu wyskoczyło, hu, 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 nadmuchałem się. Jeszcze gdzieś ten korund migruje po maluchu, ale my się go pozbędziemy w już stu procentach.
E, a belką w międzyczasie się zajmowałem, czekałem tutaj na kumpli, aż mi pomogą wywrócić, bo wiadomo, ja tak za bardzo sam to, to nie. No ale dobra, no mamy dostęp już do wszystkiego. Tutaj też będzie mi łatwiej, mimo że będę stał na nogach, to też jakieś tam powiedzmy ćwiczenia, ale tak jak tamtą stronę odbudowałem, zresztą nawet ładnie tutaj widać, e, kurwa, no fabrykach, kwiatku, no fabrykę zrobiłeś, no wiadomo, to jest nieoprzywiwane, ale takie zostawimy. E, tutaj też trzeba się tym wszystkim będzie zająć. No nie widzę tutaj, żeby aż tak jakoś było zeżarte, więc em, tu szybka piłka, no tutaj będzie, e, tu jest ta strona dużo gorsza, tak, tak wiecie, jak patrzałem, więc no tutaj znowu powtórka z rozrywki, jeżeli chodzi o mocowanie sprężyny. E, tutaj pilnować, żeby wymiar nam nie spierdolił, e, bo tutaj chyba trzy milimetry uciekło, ale to tam wiecie, tyle. Ważne są te podkładki, akurat teraz widać, że, że tu są trzy takie zwykłe, powiedzmy, pff, nie będą jedynki na oko. Tutaj z kolei jest cienizna, taki ultra chips i taka grubsza i tutaj z tej strony i tak samo powkładamy tutaj, bo na razie to olaliśmy, tylko, to, tylko tak, żeby to jakoś się trzymało, nie? Dobra, i chyba wszystko wiadomo. Jeszcze zobaczmy sobie od przodu. No, więc od przodu sobie on taki uśmiechnięty Zdzisław. Aha, ja w ogóle też wykończyłem tutaj cyną, nie zdążyłem wam się pochwalić. Ten błotnik, który wstawiałem. Kurwa, fajnie to wygląda na zdjęciu, na aparacie. No ale no tak czy siak będzie tu trzeba szpachlem zaatakować. No słuchajcie, cudów się nie spodziewajmy po kwiatku. No widać, że tu wszystko obsmarkane, tu jest brzyłe, nie pokazuj. Ale tu fajnie, fajnie, fajnie. Wszystko fajnie, fajnie, więc tutaj jeszcze będzie dużo do roboty, ale o, ostatecznie zbliżamy się do końca blacharki, w sensie, a, aż przypadkiem kliknąłem. <clears throat> Do końca, nie takiego końca, no bo jeszcze trzeba drzwi, maskę i klapę. Dobrze, tylko są cztery elementy takie. No i tyle, no i pff, działajmy. Dobra, dziękuję serdecznie, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia serdecznie. Były pożegnania, odcinek trwa dalej. No bo jak zwykle tak przyjrzałem, mówię, nie, coś, coś za mało. Zresztą miałem wam pokazać tam, jak wspawałem, ale to następnym razem. Słuchajcie, troszkę sobie obczyściłem ten tył, e, trochę postrugałem tutaj ten próg, to już w ogóle fajnie to wszystko wyszło, e, prawie że nie widać, że to było wspawywane, więc tu jestem zadowolony, od spodu tak samo. Bo wiecie, zamysł jest taki też, żeby e, na przeglądzie to diagnosta płacił mi, a nie ja jemu, nie? No tu muszę ten przód dokończyć, no, no tutaj nie jest jeszcze zbyt pięknie, tutaj troszkę pokombinuję, żeby, e, bo tutaj taki nadmiar wyciąłem, to jeszcze nie jest skończone, też żeby ten rant był taki ładny, no bo e, bez sensu tutaj jakoś szpachlować e, przy kole zwłaszcza. E, zaraz to może odprysnąć, no został mi dół, ewentualnie tu jeszcze jakąś mam małą dziurkę, Tu jest cacy, tu jest cacy. Tutaj takie robaki to niech będą, to i tak przykryjemy tą masą uszczelniającą łączenia. I tak jak mówiłem, poczyściłem, słuchajcie. No mamy jeszcze spory kawałek, czyli tak, tutaj do zrobienia, tutaj ten spód, tutaj od spodu też widzę koroduje. Tutaj też by się przydało. Wyczyściłem trochę to nadkole. Tylko dlatego, że jak wiecie, będę, czekajcie, jak będę tutaj wspawywał cokolwiek, no nie wiem, nawet odtłuszczał, to po prostu tutaj pełno tej smoły będzie mi jebało robotę, nie? No i co? I też trzeba było mocowanie to gorsze akurat od sprężyny, no widać, że i tak zastanawiam się, czy kurwa to w miarę, bo tak, spód jest w miarę taki cacy, tylko w tym jednym miejscu. E, może bym taki, taki malutki kawałek dorobił, zresztą zobaczymy. No, nie wiem, czy to kupować takie, bo to kurwa te zamienniki to już wolę nawet takie dziadostwo regenerować. <clears throat> Kawałek blaszki, pyk, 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 jako tako i fajrant, nie? Tak samo to też jest całe zeżarte, tutaj zeżarte, tu zeżarte i tu zeżarte. I w ogóle słuchajcie, nawet jak jest powiedzmy to fabryczne między łączeniami ta guma taka, to głębiej, tutaj gdzie już coś powiedzmy się działo, to i tak podeszło i zobaczcie, tutaj wyskrobałem gumę prawie do zera i już kurwa rdza wychodzi, nie? Więc y, trzeba będzie to fajnie wszystko zrobić. No tutaj no nie ma takiej tragedii, no w sensie jest to tam wyżej jakby, do, do, jest to do, do czyszczenia jakby, ale jak tutaj wytnę, pomyślimy jak to sensownie zregenerować, słuchajcie, e, bo tutaj fajnie nam wyszło. E, tu jestem zadowolony. No, gdzie nie, gdzie trochę, trochę, trochę gorsze podejście, ale ostatecznie e, ja jestem zadowolony, tak jak mówię, tutaj też wspawałem, tylko tak wiecie, heftnęłem sobie, żeby zaraz to wyciąć, bo trzeba będzie też to wypierdolić, nie? No i standardowo cały ten zawias też wypiaskować i pomalować czymś sensownym. Tutaj nasz ten spód. E, tu muszę jeszcze dokończyć jakby, bo tak niepotrzebnie taką szczelinę zostawiłem. E, znaczy tutaj dociągnę akurat, bo tak też zostawiłem. Tam też troszkę porobić, tam też i będzie można to e, farbować. Więc niby taka szybka robota, ale nie do końca, zwłaszcza patrząc jeszcze tutaj, gdzie muszę w sumie całą tą ćwiartkę kurwa odbudować niejako, bo tak tu trochę tego rantu, tam wyżej, tu niżej, ja pierdolę, ty skoczysz, no. Wiosna już, kurwa, ty jeszcze robisz. No nie jest źle, ale tutaj na przykład no zajebiście zrobiłem, tak? No to tu fajnie wyczyszczone, odświeżone.
<clears throat> No nie, no nie zostawimy tutaj też. Tutaj jest w porządku, bo tutaj fajnie ta guma wszędzie, tą gumą pouszczelniali, my też to porobimy. No tutaj niestety, zwłaszcza gdzie ten lewarek, to jeszcze jeden i drugi muszę przyspawać. I na końcu jeszcze muszę, dobrze mam starą podłogę, jeszcze nie wypierdalam na złą. E, bo tutaj jest mocowanie tego pstryczka od pasów, tego pigmejka, więc tutaj też trzeba będzie, e, można taką większą blaszkę, tam jakąś wzmocnienie takie, no i e, nakrętka, nie? Żeby po prostu było w co wkręcić. Tutaj te robaki zostawiam, takie wiecie, e, takie, takie coś pozostawiam, bo tutaj też punktowo powiedzmy leciałem, ale i tak tutaj, no nawet jak taka, takie coś zostawiłem, to po prostu tu polecę e, masą uszczelniającą, tutaj też muszę poczyścić i dokończyć. Jest roboty, dlatego też trochę rzadziej te odcinki, żeby was nie zanudzić i coś ciekawego powiedzieć. No i od środka tam ewentualnie jeszcze zobaczyć, czy jeszcze czegoś nie pominąłem, bo po prostu jak już po zakonserwujemy na amen podłogę, no on sobie stanie na koła i wtedy ewentualnie już, znaczy ewentualnie, wtedy już dookoła będziemy tak działać, wiecie, pieścić to, bo teraz też to pie, pieszczę, ale, ale, ale wiecie, no, ale janko, nie? Więc tak to wygląda. Tutaj pas też tak w miarę fajnie to wyszło. No, no też będę musiał jeszcze tutaj popracować, żeby czegoś takiego nie było widać. To jeszcze zostało resztki po tym takim tym wzmocnieniu śmiesznym, bo było przecież z całym pasem przednim, ale to jest ładnie, nie widać tam, mówię, to wszystko jeszcze pouzupełniamy, ale to już w procesie przed lakierniczym. Tu też muszę, kurwa, ale tutaj już też powycinałem, tu już też tak ładnie powykańczałem, więc no ogólnie jestem zadowolony, na to nie patrzę, no bo mówię, to wszystko sobie dodatkowo posiubaksujemy, że będzie po prostu beton, nie? Więc tu jest ładnie, mówię, diagnosta ma płacić mi, a nie ja jemu. Dobra, no to bawimy się dalej z tą rdzą. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam.